Dzień dobry Państwu. Nazywam się Filip Kozłowski, a to jest program Kontrapunkt. Moim dzisiejszym gościem w studiu Lubelska TV jest pan Marcin Nowak, wiceprzewodniczący Rady Miasta Lublin oraz lider ruchu Szymona Hołowni na Lubelszczyźnie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu. Jeden z liderów ruchu Szymona Hołowni na Lubelszczyźnie. Mamy dość bogate struktury, rozwijamy je cały czas. Zapraszamy oczywiście do udziału w naszym ruchu, ale o tym rozumiem już dalej w programie.
Oczywiście. Zacząłbym od tego, że minął już miesiąc, odkąd były wybory. Można przejść do podsumowań, bo kurz bitewny już opadł. Jest pan zadowolony z wyniku Szymona Hołowni z pierwszej tury?
To był bardzo dobry wynik, to jest prawie 14%, to jest ogromny kapitał ludzki, czyli 2 700 000 głosów blisko, a więc myślę, że wynik, którego na samym starcie niewielu się spodziewało. Wielu sceptyków uważało, że nie przejdziemy nawet 2-3% w wyniku sondażowego. Okazało się, że zgromadziliśmy przy ogromnej frekwencji, bo pamiętajmy, że ona była wyjątkowa, kapitał prawie 14% i to jest oczywiście dobry prognostyk do tego, by ten ruch budować, co jak wspomniałem czynimy i co czynić będziemy, bo na wyborach prezydenckich nie poprzestaliśmy, staramy się zmieniać Polskę, stąd też projekt Polska 2050, czy jak to woli 2050.
Do ruchu i do kapitału jeszcze przejdziemy, natomiast wyniki sondażowe były bardzo obiecujące przed wyborami, po czym nagle wszedł Rafał Trzaskowski i zmiótł całą scenę polityczną. Uważacie, że przegraliście z interesem partyjnym?
Mamy tę świadomość, że niestety scena polityczna podzielona jest pomiędzy dwie partie, pomiędzy Prawo i Sprawiedliwość i Platformą Obywatelską i niestety to również uwidoczniło się podczas tych wyborów. Ten duopol polityczny jest bardzo silny, ale nam udało się mimo wszystko wbić tego klina między dwa potężne podmioty partyjne i pokazać, że istnieje alternatywa. Między Platformą Obywatelską i Prawem i Sprawiedliwością jest też przestrzeń dla innych ludzi, którzy chcą budować społeczeństwo obywatelskie, którzy wierzą w zmianę życia publicznego i chcą odpolitycznienia tego życia, chcą po prostu budować zwykłą, normalną Polskę.
I właśnie dowodem tego jest ten kapitał ludzki, 2 700 000 osób, tak jak pan mówi. Jednakże tutaj nie unikniemy porównania do Pawła Kukiza, który ten wynik zarówno procentowy, jak i jednostkowy miał lepszy, bo to były 3 100 000 obywateli. A jak sobie poradził w polityce, to wszyscy wiemy. Co zrobi Szymon Hołownia, żeby ustrzec się tych błędów?
Ja myślę, że analizując przykład Pawła Kukiza, możemy powiedzieć, że pomimo szlachetnych intencji to później zostało niestety rozmienione na drobne. Błędów było bardzo wiele. Chodziło przede wszystkim o zły projekt personalny, tu nie było jakiejś spójności działań.
Potem, jak wiadomo, Paweł Kukiz uciekł już coraz mocniej w sferę polityki. My staramy się od polityki stronić w tym znaczeniu, że mając świadomość, iż ona jest, budujemy jednak oddolnie nasz ruch, czyli na kapitale społecznym, na wolontariuszach, na ludziach, którzy chcą się angażować w przestrzeń publiczną, ale nie myślą o działalności partyjnej sensu stricte, bo my nie jesteśmy dzisiaj partią. My jesteśmy ruchem wolontariackim, ruchem społecznym, który widzi Polskę zupełnie innymi oczami, widzi Polskę przez zwykłego obywatela, który jest wkurzony tym, co się w tej przestrzeni publicznej dzieje. Nie chce partyjniactwa. Mówi o tym, że on interesuje się zmianą jego małej ojczyzny, gminy, powiatu, województwa. No przecież chodniki, place zabaw, ulice nie mają barw partyjnych. Ludzie chcą działać w tej przestrzeni publicznej, ale pod kątem aktywności na rzecz własnych małych ojczyzn.
Mówi pan o ruchu oddolnym, ale czy wolontariusze poświęcą swój czas przez najbliższe 3 lata do wyborów parlamentarnych? No jest to jednak dłuższy okres i ludzie nie będą chcieli tak długo pracować za darmo dla idei.
Na początku kampanii liczni obserwatorzy sceny publicznej twierdzili, że nie przetrwamy do samych wyborów prezydenckich, że ten ruch się rozleci, że nie mając źródła finansowania, bazując właśnie na takim pospolitym, oddolnym ruszeniu, nie będziemy w stanie zbudować silnej ekipy. Tymczasem mamy tysiące wolontariuszy, tymczasem garną się do nas nowi ludzie, zdobywamy nowy kapitał ludzki, zbieramy crowdfundingowo środki na naszą działalność. Ja jestem spokojny o to, że przetrwamy przez najbliższe lata, nie 3, a dziesiątki lat, bo jest to projekt na pokolenia. Projekt przecież, który mówi o tym, że zmieniamy życie publiczne całą generacją, całym pokoleniem, a nie tylko w kontekście od wyborów do wyborów. A poza tym, panie redaktorze, kiedy będą wybory, Bóg raczy wiedzieć. Myślę, że dzisiaj nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Pamiętajmy, że na początku roku kalendarzowego był określony zupełnie inny termin wyborów prezydenckich. Potem to się zmieniało. Dzisiaj bardzo często w przestrzeni publicznej mówimy o przedterminowych wyborach, a to samorządowych, a to parlamentarnych. Nie wiemy, jak będzie. Jakby nie było, my budujemy nasz ruch w oparciu o nasz wolontariat, o ludzi aktywnych, o samorządowców, o społeczników, nie pod kątem wyborów, tylko szerszej zmiany pokoleniowej.
Kampania się skończyła, pieniądze zresztą też. Jeżeli byście nie wydali wszystkich, to trzeba by je było oddać. Mówiliście, że wszystkie pieniądze zostały wydane. Natomiast wolontariusze wolontariuszami, ale Szymon Hołownia musi się otaczać jednak wyspecjalizowaną kadrą prawników, socjologów, osób, które podpowiedzą mu treściwie, a te osoby raczej nie pracują za uśmiech i dla idei.
Czy powiem tak, wśród wolontariuszy jest bardzo wielu specjalistów. To nie jest tak, że są to ludzie, którzy nie są aktywni zawodowo, wręcz przeciwnie. Większość z nas to ludzie, którzy zajmują się życiem zawodowym, a swoją aktywność poza życiem zawodowym również poświęcają, a może przede wszystkim poświęcają na ruch Szymona Hołowni. Tak zostało zbudowane społeczeństwo obywatelskie w licznych demokracjach, w tym w Stanach Zjednoczonych, gdzie człowiek, prowadząc swoje życie zawodowe, angażuje się w życie publiczne, mając tam już zgromadzony jakiś kapitał, mając tam już jakieś doświadczenie, a tutaj angażując się po prostu społecznie. Liczymy, że będzie tak samo u nas i widzimy, że tak jest. Ja jestem spokojny o to, patrząc na naszych wolontariuszy, że ów kapitał doświadczeniowy, czyli ta baza zawodowa tych ludzi, wiedza, umiejętności przełożą się na nasze akcje, a już widzimy, że te akcje prowadzimy. Mieliśmy pierwszą sierpniową akcję związaną z ekospacerem. Za chwilę kolejne pomysły, nasze kontrakty społeczne, które będziemy wcielać w życie. Wszystko będziemy realizować na bazie ogromnego zaangażowania i doświadczenia zawodowego również naszych wolontariuszy.
No, doświadczenie zawodowe niekoniecznie jest duże. Główną część jednak stanowią osoby młode, jeszcze studiujące, uczące się.
To jest różnie. Mamy bardzo różny przestrzał wieku. Są osoby, które są faktycznie na etapie wchodzenia w życie zawodowe. Są osoby zaawansowane zawodowo. Są też osoby, które są już mocno zawodowo doświadczone. Wieku nie mierzy się PESEL-em, tylko aktywnością, jak zawsze powtarzam. I tutaj nieważny jest wiek, ważny jest stopień zaangażowania. To jest dla nas podstawą. Czy jest się studentem, czy jest się emerytem, czy jest się aktywnym pracownikiem danej dziedziny życia publicznego, czy niepublicznego, to nie ma znaczenia. Chcemy po prostu zmieniać Polskę i chcemy, żeby ci ludzie aktywizowali się tak, jak wyglądały ich marzenia, bo oni przecież przez wiele lat chcieli innej Polski, Polski, która nie będzie utożsamiana z partiami politycznymi, z takim duopolem, który jest wszechobecny w życiu publicznym, tylko żeby budowali ją ruchem oddolnym. I to się dzięki nam i dzięki przede wszystkim naszemu liderowi Szymonowi Hołowni dzieje.
No właśnie, ruch oddolny i Polska 2050, tak, gdzie tutaj mówimy, że 30 lat to jest jedno pokolenie. To bardzo ambitny plan jak na stowarzyszenie, które dopiero raczkuje w polityce.
Ambitny, ale tak trzeba myśleć o polityce, czyli pokoleniowo, a nie do wyborów przetrwamy, a po wyborach jakoś to będzie. Nie, tu chodzi o to, żeby zmienić cały system myślenia o życiu publicznym. Więc ten projekt wygląda w ten sposób. Polska 2050 jest przeznaczona dla kilku pokoleń Polaków i myślimy w kontekście nie od wyborów do wyborów, tylko żeby zmienić to życie na trwałe.
I dotrwacie do tego, bo jednak jest to plan,
No czas pokaże, ale wierzę, że tak i angażuję się w ten projekt z myślą o tym, że dotrwamy i będziemy budować nasz ruch znacznie dłużej, znacznie szerzej, bo przecież my nie zamierzamy skończyć naszego projektu na wymienionej dacie, tylko jest to data symboliczna, która pokazuje właśnie tą zmianę generacyjną, a potem będziemy funkcjonować dalej. No to jest kawał czasu oczywiście, mówimy o 30 latach, ale tak myślimy o życiu publicznym i chcę, żeby tak było.
ale taki plan mogłaby zrealizować, myślę, Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość, ale ona ma na to środki, myślę, reszta partii niekoniecznie, a tutaj mówimy o Stowarzyszeniu Oddolnym.
Ale nie zrealizowała. No. A właśnie, panie redaktorze, i to jest kolejna fundamentalna rzecz, którą chcemy zmieniać. Partie polityczne otrzymują środki z subwencji budżetowej. Dostają środki pieniężne za to, że wprowadziły swoich parlamentarzystów do Sejmu. My nie jesteśmy ani partią, ani takich subwencji nie mamy. My bazujemy na tak zwanym crowdfundingu, czyli na zbiórce publicznej. Kto chce, wpłaca.
Nie pobieramy haraczy od ludzi, jak to robią partie polityczne. My po prostu bazujemy na tym, że jeżeli ktoś widzi w naszym projekcie coś wartościowego, wpłaca swoje środki, angażuje się w to. Absolutnie zdroworozsądkowe podejście, wynikające jedynie z pewnej woli danej osoby czy danych osób, a nie z przymusu, który sytuuje gdzieś partię polityczną powyżej ruchu społecznego, tylko dlatego, że ma swoich reprezentantów w Sejmie, tylko dlatego, że otrzymuje subwencje rządowe.
No to właśnie w takim razie planem ruchu 2050 jest uzyskać właśnie minimum te 3% głosów i subwencje, czy zrezygnujecie z subwencji?
Znaczy, przede wszystkim mówimy dzisiaj o budowie pewnej nowej formuły życia publicznego. Jak ta formuła będzie wyglądała w kontekście wyborów, to jest na dzień dzisiejszy sprawa wtórna. My chcemy przede wszystkim wywołać lawinę aktywności obywatelskiej. My chcemy zaangażować ludzi w nasz projekt. Nie myślimy o dofinansowaniach, bo my je po prostu otrzymujemy od obywateli i na tym bazujemy. Przypomnę, że w kampanii wyborczej zebraliśmy, jeśli dobrze pamiętam, blisko 8 milionów złotych na samą kampanię i z tego sfinansowaliśmy cały nasz projekt prezydencki. Teraz zbieramy środki na naszą aktywność i nam to w zupełności wystarcza. Szymon i nasi wolontariusze zachęcają oczywiście do wpłat. Można to robić bezkolizyjnie już w tej chwili. Dzięki temu nasz projekt staje się coraz silniejszy i mamy możliwości aktywizacji na tym polu. Uruchomimy również sklep, gdzie będziemy sprzedawać nasze gadżety. Będziemy otrzymywać różnego rodzaju wpłaty własne, a nie będziemy ciągnąć, że tak brzydko i kolokwialnie powiem, tych środków z budżetu państwa.
Czyli jeżeli dostaniecie te 3%, to mogę się założyć w tym momencie, że odrzucicie subwencję.
Powiem tak, na dzień dzisiejszy nikt w tych kategoriach nie myśli. Na dzień dzisiejszy mówimy wyłącznie o tym, żeby zbudować ruch obywatelski. Jeżeli ruch startowałby w wyborach, to on siłą rzeczy żadnych subwencji nie otrzymuje. Jeżeli będzie zbudowana partia polityczna pod kątem wyborów parlamentarnych, to będziemy o tym rozmawiać w przyszłości. Na dzień dzisiejszy nie ma takiego tematu. Jest temat aktywności obywatelskiej i zaangażowania w projekt i wpłat własnych, które tworzą siłę i jakość naszego ruchu.
Ale ludzie nie będą zawsze płacić, to się kiedyś skończy.
Dlaczego? Jeżeli będą chcieli?
To jest dosyć krótkowzroczne podejście, bo ludzie w końcu znajdą swoją granicę.
Nie. Crowdfunding jest pojęciem współczesnym, ale pojęciem, które pokazuje, że mając pomysł na pewien projekt, zbiera się na niego środki właśnie z wpłat własnych. Jeżeli projekt jest dobry, ludzie będą absolutnie go wspierać. Jeżeli projekt będzie słabszy, no to możemy się liczyć z tym, że nastąpi jakaś kolizja, ale ja wierzę w siłę i jakość tego projektu i wierzę, że ci, którzy się w niego dzisiaj zaangażowali, będą tylko rosnąć liczbowo i będą cały czas nas wspierać, bo my przecież działamy dla ludzi, z myślą o ludziach, a nie z myślą o prostym mechanizmie partyjnym czy politycznym. Chcemy, żeby ludzie nas wspierali finansowo w zakresie naszej aktywności, a my udowadniamy, że nasz projekt jest wartościowy i jest właśnie dla nich i właśnie ma to życie publiczne zmienić.
Stowarzyszenie stowarzyszeniem, ale w momencie, kiedy dostaniecie się do parlamentu, co myślę jest brane pod uwagę.
No jesteśmy w tej chwili w sondażu trzecią siłą polityczną.
Właśnie, przekształcicie się wtedy w partię polityczną?
Powiem tak, temat partii politycznej jest tematem otwartym. Dzisiaj mówimy o ruchu i mówimy o trzech filarach tego ruchu. O ruchu wolontariackim, eksperckim i właśnie tym politycznym. Ten ruch polityczny prawdopodobnie będzie również brany pod uwagę w kontekście partii politycznej, ale nie mówmy dzisiaj o partii, bo nie jest to celem naszego projektu w samym w sobie. Naszym celem jest aktywizacja obywateli, aktywizacja społeczna. Również bierzemy oczywiście pod uwagę, że siłą rzeczy, mierząc się za jakiś czas w życiu publicznym z partiami politycznymi, będziemy musieli podjąć wyzwanie i stworzyć taką formułę, ale to jest temat przyszłościowy. Dziś jest ruch.
A teraz no na obecną chwilę to powinien być wasz drugi cel tak naprawdę, no bo to będzie lada chwila, 3 lata szybko zlecą, już powinniście o tym myśleć.
Znaczy myślimy naturalnie, ale żeby mieć pewien koncept, trzeba mieć kapitał ludzki, trzeba mieć program. Pracujemy nad statutem. Za chwilę będziemy nasze bazowe tematy ogłaszać. Za chwilę będziemy aktywizować naszych wolontariuszy jeszcze mocniej, środowiskowo, nie tylko regionalnie, ale również ogólnopolsko i Państwo poznacie cały nasz program, bo ludzie naprawdę nie interesują się tym, czy jest to partia, czy jest to ruch, czy jest to jakaś inna formuła życia publicznego. Interesują ich efekty finalne. Zwykły człowiek patrzy na to, co dana grupa społeczna jest w stanie wnieść w ich życiu. I to jest dla nas kluczowe, żeby pokazać ludziom, że my naprawdę chcemy zmieniać Polskę.
Nawiązując właśnie do tego, jak ta partia może się rozwinąć, załóżmy, że będzie bardzo dobrze prosperować i pojawią się samorządowcy z ruchu, no właśnie, już się pojawiają, ale w takim razie wystąpi pan ze Wspólnego Lublina i radnych Krzysztofa Żuka?
Już się pojawiają. Nie, nie, ja jestem radnym Rady Miasta Lublin. Wszedłem do Rady Miasta z komitetu prezydenta Krzysztofa Żuka. Przypomnę, że komitet Krzysztofa Żuka to zbiór kilku różnych podmiotów, między innymi Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Wspólnego Lublina, który reprezentuję.
Nowoczesnej, SLD.
Ja jestem związany ze Wspólnym Lublinem od mniej więcej już blisko 10 lat. Nie zamierzam z tego tworu, no nie partyjnego przecież, tylko samorządowego występować. Dobrze się w nim czuję, ale tu jestem samorządowcem i tu działam na płaszczyźnie gminy Lublin, a Krzysztof Żuk jest pewnym łącznikiem tych środowisk, które widzą Lublin takimi, a nie innymi oczami. Natomiast ruch Szymona Hołowni to jest ruch ogólnopolski, to jest ruch, który aktywizuje się w ramach pewnego projektu na pokolenia, jak powiedziałem, który chce zmieniać życie publiczne w całym kraju i który będzie nastawiony na wybory także parlamentarne, do sejmików, natomiast na płaszczyźnie gminy oczywiście ta niezależność samorządowców zostanie, o tym jestem przekonany.
No teraz w strukturze Krzysztofa Żuka mamy 4 partie. Dojdzie piąte stowarzyszenie Szymona Hołowni. Nie wywoła to jeszcze większych tarć?
Nie wiem, czy mamy 4 partie, musiałbym policzyć.
PO, SLD, Nowoczesna, no i Wspólny Lublin, tak?
No, Wspólny Lublin nie jest partią.
Nie jest partią, jest oddolny.
Nie jest partią, tak. No właśnie, i to nas łączy z Szymonem Hołownią, czy to mnie łączy z Szymonem Hołownią, że ja nie chcąc być członkiem partii politycznej, mogę być we Wspólnym Lublinie i mogę być w ruchu Szymona Hołowni, bo ruch Szymona Hołowni nie ma barw partyjnych. Tu nie ma żadnej kolizji. Ja będę jednocześnie członkiem Wspólnego Lublina i jestem od wielu lat związany z tą formacją i będę w ruchu Szymona Hołowni, ale te dwa aspekty nie będą się na siebie negatywnie nakładać, wręcz uzupełniać pozytywnie.
No dobrze, to jest odległa przyszłość, nie oszukujmy się, natomiast bliższa może sprawić, że tej dalszej nie będzie. Mówię tutaj oczywiście o reformie samorządów, którą szykuje nam PiS. Jak się zapatruje na to, jak się na to zapatrują radni miasta Lublin?
Nie chcę mówić w liczbie mnogiej, powiem jako jeden z radnych miasta Lublin. Ja uważam, że reforma samorządowa wyszła nam dość dobrze, ta reforma Jerzego Buzka. Zmieniliśmy strukturę podziału administracyjnego Polski, odeszliśmy od tej liczby nieszczęsnej 49 województw. Ja naprawdę nie widzę potrzeby, żebyśmy wracali do takiego projektu, tym bardziej, że przypomnę, że kiedy Edward Gierek tworzył reformę administracyjną w połowie lat 70., no to kierował się dwoma aspektami. Przede wszystkim tym, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo siły oddziaływania dużego województwa, żeby ktoś go z tak zwanego siodła nie wysadził, jak on to ze swoim poprzednikiem uczynił, i żeby dać synekury swoim towarzyszom partyjnym. I ta reforma administracyjna, jak wiadomo, narobiła wiele szkód. Jerzy Buzek, przywracając normalną strukturę administracyjną, dokonał bardzo ważnej i istotnej rzeczy, czyli dał możliwości kształtowania oddolnego tego społeczeństwa obywatelskiego poprzez gminy, także powiaty, województwa. Naprawdę nie widzę potrzeby, żeby majstrować, też przepraszam tutaj za słowo, przy reformie administracyjnej, bo ona się po prostu sprawdziła, wyszła znakomicie. Jeżeli jest taki pomysł, no to jest to pomysł z piekła rodem. Ja jestem generalnie ogromnym przeciwnikiem takich konceptów.
Mówi się, że projekt ustawy już jest gotowy, natomiast nie wyprzedzajmy faktów i miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle, jak się szykuje.
No właśnie. Pan redaktor wyraża taką samą nadzieję jak ja. Miejmy nadzieję, że się nic nie wydarzy i zostanie wszystko po staremu, tak jak od 20 lat to funkcjonuje w życiu publicznym.
I zostanie tak, jak jest i nie będzie tak źle. Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Moim dzisiejszym gościem w studiu Lubelskiej TV był pan Marcin Nowak, a ja żegnam się z państwem.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu.